Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Diuna Imperium Powstanie. I to jest bardzo ciekawy przypadek dla mnie, bo to jest takie jedno wielkie hashtag Kaczmar przeprasza, ale przeprasza grę. Ponieważ muszę przeprosić pierwszą część tej gry, Dune Imperium. Bo jak zrobiłem recenzję Dune Imperium, byłem wtedy na takim haju po Zaginionej Wyspie Arnak i to była moja wtedy ulubiona gra z takiego... Wtedy w krótkim okresie czasu wyszły takie trzy znane gry, znaczy nie, Wieczna Zima wyszła trochę później, tak, ale no generalnie mieliśmy ten taki tryptyk, mieliśmy właśnie Zaginioną Wyspę Arnak, mieliśmy Dune Imperium Powstanie, Dune Imperium, mieliśmy Dune Imperium, mieliśmy właśnie Wieczną Zimę, czyli to jest ten taki system, gdzie mamy łączenie worker placementu z deck buildingiem, tak, takich dwóch znanych mechanizmów. I no, dużo osób tam dyskutowało, która gra jest najlepsza, która była gorsza i tak dalej. Mi się wszystkie te trzy gry spodobały, przy czym nie ukrywam, najbardziej się troszkę tak rozczarowałem. Na Dune Imperium miałem takie poczucie, że nie dała mi tego, czego oczekiwałem, ale było to wrażenie, które minęło. Ponieważ jak w tym roku wyszedł film Duna część druga, to wróciłem do tego tytułu, kupiłem sobie aplikację na Steamie i zacząłem w to więcej grać i naprawdę, że tak powiem, doceniłem w tej grze o wiele, wiele więcej. Czy to jest podyktowane tylko tym filmem? No nie mogę tego na 100% powiedzieć, że nie, ale powiem tak, no po prostu widać, że czasami naprawdę no niektóre gry przed nami odkrywają swoje piękno tak po naprawdę nastu rozgrywkach dopiero. Tak to niestety jest, a recenzenci no nie zawsze mogą sobie na te naście rozgrywek w daną grę pozwolić. Więc przy czym, no żeby nie było, tak, rozbieżność aż taka duża nie jest, bo mi się ta gra zawsze podobała, przy czym tak bardzo mi się spodobała właśnie dzięki tym kolejnym rozgrywkom, a przede wszystkim dzięki rozgrywkom z dodatkiem tym Potęga X. To już w ogóle wtedy sprawiło, że ja Dune po prostu zacząłem uwielbiać. Przy czym no, w Dune podstawową no, nie będę już nigdy grał raczej bez Potęgi X. Natomiast jak wychodziło to na początku w ogóle byłem taki, po co? Po co to? Przy czym ponownie, to było przed drugą częścią filmu. A zobaczyłem, że Duna Imperium Powstanie wprowadza przywódców, którzy właśnie są nam znani z drugiej części filmu. Więc od razu zachciałem mieć tą grę, żeby móc to sprawdzić. Poza tym, jeden z moich zarzutów do tamtej części był, i tego się nauczyłem z czasem, żeby nad tym zapanować, że zdarzały się tury, gdzie nie mogłem wysłać agenta na pole, bo karty, które miałem na ręce, plus zajęte pola na planszy spowodowały, że agent był nie do wysłania. To się zdarzało rzadko, ale się zdarzało.
Co mi się nie zdarzyło w żadnym przypadku żadnej z tamtych gier. Dlatego to był jeden z takich moich głównych zarzutów. A tutaj poczytałem w zasadach, zobaczyłem, że jest ta jedna zmiana z tymi szpiegami. I to już mnie zaintrygowało, bo w tym momencie stwierdziłem, dobra, to ma sens, to może coś tutaj faktycznie zmienić. Więc mówię, dzięki tej drugiej części filmu i dzięki temu wszystkiemu, co ja odkryłem z tą pierwszą grą i tak dalej, mam teraz szansę, stwierdziłem, dobra, dam szansę tej drugiej części. I powiem Wam tak, Duna Imperium u mnie podskoczyła z... Jezu, co ja dałem? 7 czy 8 na 10? Już nie pamiętam. W każdym razie Duna Imperium dzięki dodatkowi Potęga X, dzięki pięknemu upgrade packowi, Jacek, pozdrawiam Cię i dziękuję Ci bardzo. Duna Imperium skoczyła mnie na 9. To jest moja 9. Duna Imperium Powstanie to jest dycha. Już teraz, wow, dałem dychę na dzień dobry, okej, dziwne, no dobra, nieważne. Tak, to jest 10 na 10 ode mnie, Duna Imperium Powstanie, bo robi wszystko to, co robiła Duna Imperium dla mnie, robi tak samo dobrze, a każda zmiana, która jest wprowadzona, jest zmianą wprowadzoną na lepsze. No, że nie, w sumie nie mogę. Chciałem powiedzieć, że jest jedną drobną rzeczą, ale nie. I właśnie przejdźmy tutaj po kolei teraz, tak, żeby nie było, nie testowałem tego wariantu na 5 i 6 graczy. Testowałem na 2, na 3, na 4 i grałem solo sobie. Parę razy już to grałem solo. I swoją drogą, ta gra była ze mną na evencie Testuj z Kaczmarem w Ale Planszówkach w centrum w Manhattanie. Niektóre tutaj fragmenty z rozgrywki będziecie widzieli właśnie z tego. I najlepszy komplement, jaki można dać grze w takiej sytuacji, jest to, że graliśmy sobie w to i jeden z tej moich testujących kolegów, który zresztą jest na każdym wydarzeniu, Daniel, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Jak ja musiałem na chwilę przerwać, wyskoczyć do łazienki i jak wróciłem z łazienki, to Daniel mi pokazywał, kupił sobie w międzyczasie, bo akurat była na stanie w sklepie. Więc no, czy jest coś, czy może być coś jakby, nie wiem, lepszym sygnałem na to, jak bardzo się dana gra podoba. Podczas rozgrywki tak się spodobała, jeszcze nie skończyliśmy rozgrywki wtedy, że tak się spodobała, że po prostu poleciał i od razu kupił jeszcze wtedy. To jest niesamowite. Uważam, że skaluje się bardzo dobrze. Ja jestem zawsze trochę sceptyczny, jeżeli nawet tryb dwuosobowy wymaga jakiejś tam modyfikacji. To jest dla mnie zawsze takie, no bo ja nie grywam, no powiem szczerze, na 3 czy więcej graczy to gram właśnie tak naprawdę najczęściej jak testuję do recenzji, a większość moich rozgrywek takich moich to jest po prostu dwuosobowe. Ale nie ukrywam, że ten tutaj ród Hagalów, który jest też wykorzystywany w trybie solo, jest bardzo prosty do ogarnięcia, więc absolutnie tutaj nic nie przeszkadza w rozgrywce dwuosobowej, więc skalowanie się jest bardzo dobre. Czas informacji pudełkowe, prawda? Przejdźmy przez to po Bożemu. 60, 120 minut to jest dobry czas. No, na 4 graczy to już tak można, może podejść bardziej pod 3. Wiek 13+, z tym również bym się zgodził. Jeśli chodzi o wykonanie, Powiem tak, jest ok, jest akceptowanie, natomiast ja sobie z tego zrobię, ja sobie tę planszę wrzucę, ponieważ można, i to jest najlepsze, można łączyć tę grę z pierwszą częścią, mianowicie te karty chociażby Imperium z pierwszą częścią. Trzeba tylko zastosować parę zasad podczas przygotowania rozgrywki, żeby tam się dziwnie nam karty jakieś nie wymieszały, żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy mieli szansę normalnie zagrać, żeby balans nie był tam jakoś zachwiany. Więc tak naprawdę ja po prostu podmienię planszę i będę miał tam te elementy z upgrade'owanego paku, więc a z upgrade'em ta gra wygląda po prostu przepięknie. Więc nie mam żadnego przyczyn, więc tak, no, jak jest tak totalnie podstawowa wersja, to to nie robi może jakiegoś specjalnego wow, jest po prostu poprawnie. No z wyjątkiem tych, no. Ja nie rozumiem tego. Już naprawdę, już abstrahując dziecinne, infantylne żarty, abstrahując od tego, czy to, bo to musiało przejść przez, jakkolwiek to nie zabrzmi, przez niemałą liczbę, przez par rąk. Musiało. I naprawdę nikt nie zwrócił uwagi? Czy może właśnie ktoś zwrócił uwagę i oni stwierdzili, ej, to się nazywa darmowy marketing. Te zdjęcia wyciekną, bo to w niczym nie przeszkadza. Nie można powiedzieć, że to nie wygląda jak czerw pustyni, więc w niczym to nie przeszkadza, więc to w żaden sposób nie wpłynie na nic. Natomiast ludzie będą robić zdjęcia, będą robić sobie heheszki, będą to komentować na recenzjach i wtedy będą jakieś inne osoby komentowały to, mówiąc, oj, tobie się wszystko kojarzy i to i to będzie się wszystko nawzajem napędzało. Więc obstawiam tą drugą wersję, bo to, że nikt na to nie zwrócił uwagi, albo że ktoś po prostu stwierdził, nie przeszkadza mi, bez żadnego drugiego dna, po prostu stwierdził, nie, nie przeszkadza mi, że mam małe penisy w grze, no to to już jakby, w to mi się nie chce wierzyć. No. Bardziej wierzę w to, że wiedzieli, że kurde, będzie to zabawnie wyglądało, będzie to bawiło sporą część osób, sporą część osób zniesmaczy, spora część osób będzie udawała, że jest ponad to i że jej to nie śmieszy, ale tak czy siak będzie to napędzało maszynę marketingową. Natomiast no, ja takich rzeczy nie lubię, w sensie, no nie, <laughs> tak, no żeśmy sobie pożartowali, zresztą jeżeli oglądaliście wideoinstrukcję, to nawet tam był taki jeden wizualny gag z mojej strony z tym, ale no nie wiem, czy to musiałoby, nie wiem, czy ta gra potrzebowała. Jeżeli to była decyzja marketingowa właśnie, to nie wiem, czy ta gra, czy ten konkretny tytuł potrzebuje takiego marketingu. A jeżeli to nie była decyzja marketingowa i ktoś po prostu nie zwrócił uwagi, to troszkę mi daje do myślenia na temat osób, które pracują w Dire Wolf, ale to już jakby abstrahując, bo tak generalnie to jest jedna rzecz, do której się tutaj przyczepiam. Rozgrywka. Mówię, uwielbiam tę grę za to samo, za co uwielbiałem pierwszą część. Uwielbiam ją za to, jak Fajnie można sobie tutaj to wszystko zbudować, tylko trzeba naprawdę do tego podejść z głową, że to nie jest gra, która, pomimo tego, że to nie jest jakaś super skomplikowana gra, to to nie jest gra, która cię odpuszcza, która cię poprowadzi za rączkę. Ta gra troszkę od ciebie wymaga. I to jest moim zdaniem na plus, bo nie wymaga nie wiadomo czego, po prostu wymaga odrobiny planowania. Nie możesz sobie kupować kart na oślep, bo ta ma to, bo ta ma to. Nie, musisz patrzeć na to, jakie karty masz w talii, jakie symbole ci zapewniają, jakich kart masz najmniej. Nie możesz zapomnieć o tych torach wpływu, więc musisz mieć trochę tych kart, które pozwalają ci do tych torach wpływu się przesunąć. Trzeba o tym pamiętać. Musisz iść po tego mistrza miecza jak najszybciej, bo to naprawdę, i to już jest coś, co ja przetestowałem na wielu rozgrywkach w Steamie, które mi się dzięki temu udało rozegrać. Zdobycie przewagi nad innymi graczami poprzez jak najszybsze zdobycie tego trzeciego agenta, co Wam jak najszybciej pozwoli rozegrać jedną dodatkową turę, to jest duża przewaga nad innymi. Więc zróbcie to jak najszybciej. To jest moja porada. Więc trzeba o tym pamiętać. Trzeba pamiętać właśnie, jak mówię, o zbieraniu odpowiednich rodzajów, odpowiednich kart, odpowiednio zróżnicowanych, żeby móc robić różne rzeczy, żeby właśnie się nie zapędzać tam. Pamiętać o konfliktach, patrzeć, analizować, który konflikt możecie sobie odpuścić. Może się zdarzą jakieś konflikty, gdzie Wam w zupełności wystarczy drugie miejsce. Tak się zdarzało mi wielokrotnie, czy to w pierwszej, czy to w tej części, że ja widziałem, mówię, dobra, pierwsze miejsce byłoby super, ale mam i tak fajny plan na to, jak tutaj wszystkim skopię tyłek i w zupełności mi teraz wystarczy drugie miejsce w tym konflikcie. Więc były konflikty takie, gdzie no Solarisy. Ale w sumie Solarisy, jeżeli zwłaszcza są na początku, w pierwszych konfliktach, no Solarisy pozwolą mi zdobyć mistrza miecza. Mogę stwierdzić wręcz, kurde, mam trochę przyprawy, a na przykład, nie wiem, na pierwszym miejscu jest przyprawa, właśnie na drugim miejscu jest Solaris, a wolałbym mieć Solaris, żeby móc szybciej od razu na początku następnej rundy kupić sobie dodatek z właśnie tego mistrza miecza. Więc mówię, podoba mi się to kombinowanie, to jest i tutaj możliwości jest masa, kart jest masa i to wszystko, jak to ze sobą wszystko elegancko zgramy, to tutaj to jest tego tyle, że to już aż szkoda gadać. Więc ja uwielbiam tę grę za to właśnie, do jakiego ona tutaj myślenia nas zmusza i mało tego. Ten konflikt mi się na początku wydawał troszkę na siłę, troszkę wprowadził, wiecie, miałem wrażenie, że on trochę jakby na siłę chciał wprowadzić klimat do suchego Eurasa. Ale powiem Wam szczerze, zwłaszcza w tej części, jak mamy te czerwie i właśnie mówię, i przyglądamy się cały czas temu, co robią inni gracze, no to się czuje, bo to w tym momencie no, rywalizacja jest, więc no już na dzień dobry, okej, rywalizujemy, no ale teraz jeszcze tym bardziej czujemy, Nie wystarczy wygrać, no. Trzeba upokorzyć. I teraz nie dość, że dzięki tym konfliktom mamy możliwości do zdobycia dodatkowych ciekawych rzeczy, ale mamy właśnie możliwość po prostu dokopania innym, co jest super. Zwłaszcza jak... Ała, coś mi strzeliło w karku, ty, bo się obróciłem. Aha! Fucking PSL. Zwłaszcza w tym konkretnym świecie. To jest po prostu... To jest niesamowite. Podobają mi się karty intryg, które są super, prawie nie wiem, może zdarzyło mi się jedna czy dwie rozgrywki, gdzie miałem na koniec gry, <laughs> serio mnie boli, miałem jakieś karty, z których nie skorzystałem w ogóle i mi zostały do końca gry. Natomiast przede wszystkim, co ja chcę pochwalić w tej grze i teraz to się skupia na tym tutaj. Szpiedzy. Olbrzymia zmiana na plus. Po pierwsze, kompletnie niweluje ten problem, że nie mam gdzie wysłać agenta. Mało tego, i to już mi się też zdarzyło później, bo na przykład załóżmy, dobra, już się nauczyłem grać w Dune Imperium tą pierwszą na tyle, że nie miałem problemów, nie napotykałem takich problemów, że nie miałem gdzie wysłać pracownika, bo już się nauczyłem dbać bardziej o swoją talię. Natomiast pojawiał się inny problem, mianowicie, że bardzo mi zależało, żeby gdzieś pójść, ale ktoś mi tam skoczył. I ja miałem w tym momencie troszkę, czasami to nawet była runda w plecy, bo kompletnie nie udało mi się tego zrobić, co chciałem. Więc teraz, wiedząc o tym, ja czasami już na początku, jak tylko miałem pierwszą możliwość, wysyłałem agenta na jedno konkretne pole, bo ja wiedziałem, że nawet za 3-4 rundy ja mogę chcieć z tego pola skorzystać. Tak, to jest to pole, które daje 5 żołnierzy i pozwala od razu ich wysłać do walki. Więc ja wolę już mieć tam tego agenta, żeby móc z niego skorzystać. Ale ponownie podobało mi się to, że to nie jest na zasadzie ej, macie teraz opcję skorzystania z pola, nawet jeżeli ktoś tam jest. Dało to wam kolejną, dodali tam więcej, dali wam możliwość dobrania karty dzięki temu, dali wam dobrania możliwość tego, pojawiło się to jako koszt wykonania innych fajnych rzeczy na kartach. No, to jest super. I to działa tak genialnie i to robi olbrzymią różnicę. Więc powiem tak, czy ta gra jest bardziej wymagająca? Jest bardziej wymagająca od pierwszej, ale też moim zdaniem bez przesady. To nie jest tak, że teraz to jest, o mój Boże, to już jest Twilight Imperium, a tamto to było, nie wiem, Race for the Galaxy. No nie, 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 nie. To jest bardzo zbliżony do siebie moim zdaniem ciężar. Ta jest po prostu nieco bardziej zaawansowana. Jeśli chodzi o klimat, znaczy ja powiem tak, no jak ja w to gram nawet solo i sobie puszczę soundtrack do Duny drugiej Hansa Zimmera, no to tak, ja ten klimat oczywiście tam czuję. Natomiast no umówmy się, nie aż tak bardzo. Jak gramy z upgrade packiem, to może trochę bardziej. Natomiast no to jest, wiecie, to jest ciągle suche euro. I to jest teraz tak, chciałem się odnieść do dwóch rzeczy właśnie, które usłyszałem u innych recenzentów. To jest ten zaleta robienia recenzji nieco później. Mianowicie po pierwsze na Dice Tower widziałem wypowiedź właśnie, że ktoś, ten Roy cały, którego tak średnio przepadam za gościem, powiedział, że Duna Imperium to był pierwszy film, a Duna Imperium Powstanie to jest drugi film.
No nie, no to jest jakby okej, tak, tu tak jak mówiłem nawet, tu się pojawiają postacie w takiej formie, w jakiej są w drugim filmie i na kartach mamy ilustracje nawiązujące do wydarzeń z drugiego filmu i tak dalej. Mamy właśnie ten motyw z wysadzaniem tego muru i z korzystaniem z czerwi pustyni. To jest jakby tak, więc to nawiązuje do drugiego filmu. Tak samo jak pierwsza część nawiązuje do pierwszego filmu. Ale to nie jest tak, że my rozgrywamy ten film. To nie jest nie wiadomo jak klimatyczna gra. To jest w miarę takie... To nie jest, żeby nie było, to nie jest suche euro, to nie jest, wiecie, to nie jest Władimir Suchy, czy nie wiem, ten Daniel Tascini. To nie, to nie jest to. To jest dosyć klimatyczne euro, ale to jest ciągle klimatyczne euro. <laughs> Rozumiecie, o co mi chodzi? To nie jest tak, że ja tutaj faktycznie czuję się, że ja jestem Polem Atrydą i ja zdobywam władzę nad tym. Nie, to jest klimatyczne euro w świecie Duny. Co już mówię, na dzień dobry mi to już starczy, ja to lubię, więc ja jestem na tak. Drugą rzeczą, do której chciałem się odnieść, to jest, widziałem w komentarzach pod filmem Gambita, Gambit, pozdrawiam Ciebie, że się zdarza coś takiego, że niektórzy ludzie podchodzą do tego, że mieli tam przez jakiś czas od pierwszej premiery pierwszej części kompletowali, wiecie, upiększali sobie tą pierwszą część, mają tą pierwszą część i nagle wchodzi druga i teraz pytanie, co oni mają zrobić z tamtą i że czują się tak troszkę jakby nie można było tego zrobić od razu, tak i tak w zasadzie, że to jest tak trochę na siłę, żeby właśnie to było gdzieś tam kolidowało, żeby to tam gdzieś współgrało z premierą drugiego filmu, żeby to się napędzało, że taki trochę skok na kasę. Ja to rozumiem, w sensie rozumiem pod tym względem, że no mam jakąś tam dopieszczoną pierwszą grę, no i teraz się nagle pojawia druga i teraz co ja mam zrobić to wszystko od nowa. No więc tutaj chciałem zwrócić uwagę na to, że ta gra się naprawdę mieszamy tu sporo z pierwszą grą, więc jeżeli macie pierwszą grę, to teraz dzięki tej grze macie możliwość, macie nowe mechanizmy związane ze szpiegami, macie masę nowych kart, ponieważ tak jak mówiłem, można te elementy łączyć. Instrukcja Wam bardzo wyraźnie mówi, w jaki sposób łączymy tę grę z pierwszą częścią Dune Imperium. Ja na przykład mam zamiar, nawet nie wiem czy to, nie, dzisiaj już nie, bo jest trochę późno, ale mam zamiar absolutnie usiąść sobie i teraz wszystkie te elementy z tej gry wsadzić do tego pudełka z moim upgrade packiem, karty i tak dalej, wszystko to tam sobie posortować, żeby mieć taką jedną ten... I teraz tak naprawdę elementem, którego już nie będę używał w tym moim takim skompletowanym na nowo zestawie, to tak naprawdę będzie plansza z pierwszej części. No i do tych kostek nie potrzebuję mieć nie wiadomo ile pewnie, ale mówię, no mam upgrade'y tam, więc tam i tak i tak mam plastikowe figurki. Więc to jest to. Tak naprawdę jedyna rzecz, która mi znika z pierwszego pudełka, to jest pierwsza, to jest po prostu plansza. I jest w tym momencie masa kart, dodatki są kompatybilne z tym. Zakładam, że jak będą kolejne dodatki, to będą kompatybilne, mam nadzieję, z jedną i z drugą grą. Więc moim zdaniem, jeżeli jesteście fanami Duny, Moim zdaniem nie będziecie rozczarowani tą grą. Jeżeli nie macie żadnej części i nagle pojawiła się w Was chęć pójścia, wejścia w ten temat, możecie odpuścić sobie pierwszą część i moim zdaniem drugą część wraz z tymi dodatkami, które były, czyli Nieśmiertelność, Potęga X, macie sporo grania. Naprawdę. To jest tak. Natomiast jeżeli macie, mówię, jedynkę, to moim zdaniem na spokojnie możecie w dwójkę też sobie nabyć i będziecie zadowoleni. Jeżeli jedynka Wam tak bardzo, bardzo nie podeszła, to nie wiem, czy ta gra robi na tyle dużo innego, wiecie, na tyle dużo zmian wprowadziła, żeby przyciągnąć nowych graczy. Natomiast ode mnie ta gra to jest po prostu w tym momencie dycha. Uwielbiam w nią grać z innymi ludźmi, uwielbiam w nią grać solo, uwielbiam sobie po prostu puścić, mówię, soundtrack i czuć się, wiecie, i czuć się, że mówię, no nie jest to najbardziej klimatyczna gra, ale wtedy się czuję tak, że sobie gram, wiecie, siedzę sobie gdzieś tam w jakiejś siczy i po prostu sobie gram pasjansa na planszy. Jest naprawdę, uwielbiam teraz. Teraz jestem fanatykiem Dune Imperium. Czy lubię teraz Dune Imperium bardziej od Zaginionej Wyspy Arnak? Chyba tak. Chyba tak. Dzięki wielkie, moi drodzy. Dzięki Lucky Duck Games za przekazanie mi gry do recenzji. Przypominam Wam, że jeżeli podoba się Wam to, co się dzieje na Geek Factor, możecie mnie wesprzeć. Możecie mnie wesprzeć drobną kwotą na platformie Patronite, dołączając do super grona super patronów. Możecie mnie wesprzeć jednorazowo kawą na Buy Coffee, im mocniejsza, tym lepsza, pamiętajcie. Możecie mnie wesprzeć bezpośrednio na YouTube, albo możecie po prostu mnie dalej oglądać, komentować i wspierać w ten sposób. I za każdą formę wsparcia byłem i jestem i będę bardzo wdzięczny. Dzięki wielkie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!